Cześć, dziś mam dla Was obiecany już od dawna krótki filmik na temat tego, czym w Tekkenie jest reversal, czym jest parry, a czym jest sabaki. Tak w skrócie, wszystko to są opcje do kontrowania ciosów przeciwnika, ale są między nimi pewne drobne różnice. Zacznijmy od reversala, to jest chyba najpopularniejsza taka kontra. Kilka postaci ma takie coś w grze, między innymi siostry Williams, Paul, Asuka. Przy Asce jest taka różnica, że można to trochę dłużej przytrzymać. Zobaczmy, jak to wygląda u Paula. Na początek zrobimy tak, że Paul zrobi puncha, ja go zablokuję, a potem Paul zrobi reversala właśnie. Teraz zrobiłem trochę za wolno. O, zobaczcie. Tak, coś się stało z moją postacią po tym, jak chciałem zrobić puncha. I przy nóżce jest troszkę inna animacja. Czym jest w takim razie reversal? Reversal jest to kontra na cios, która jeśli ta kontra nam wyjdzie, no to wtedy zadajemy przeciwnikowi jakieś obrażenia i robimy automatycznie jakąś animację. Jeśli chodzi o pary, to tutaj pokażę Wam przykład u Fenga. To w sumie takie najpopularniejsze pary, jakie znacie na 100%, to jest low parry. Natomiast u Fenga mamy na przykład coś takiego. O, on paruje tutaj bodajże puncha. I co to znaczy? To jest taka kontra, która niejako niweluje dany cios, natomiast nie zawsze daje coś gwarantowanego. Czasem na przykład spóźnimy się z kontynuacją, ale mamy gdzieś tam jakąś inicjatywę. Ale czym to się różni od reversala? Tutaj, żeby coś dodatkowo zrobić, trzeba często wcisnąć jakiś przycisk. Mamy też sabaki. Sabaki to jest cios, który robimy sobie normalnie, natomiast ma on wbudowane właściwości robienia pary na określone ciosy. Tutaj chyba jedno z najpopularniejszych sabaki w Tekkenie to jest u Aski. O, zobaczcie, mój cios został skontrowany, natomiast nawet gdybym tego puncha nie zrobił, to i tak tutaj Aska tę nóżkę robi. Tylko po prostu w momencie, kiedy ja zrobię puncha i ona tutaj skontruje tego puncha, to ten cios ma troszkę inne właściwości. I to jest w zasadzie wszystko, co chciałem wam przekazać. Co do zasady jest trochę więcej niuansów między pary, sabaki a reversalem. Natomiast w tym filmie chciałem pokrótce wyjaśnić różnicę między właśnie tymi trzema zagraniami. Jeśli chcecie coś dodać na ten temat, sekcja komentarzy jest wasza, a póki co się żegnam. Dzięki, do następnego. Cześć. Kanał wspiera Turtle Beach, producent sprzętu i akcesoriów dla graczy, w tym kontrolerów marki Victrix. Z kodem JAKUBDI otrzymasz 10% zniżki, a w opisie tego filmu znajdziesz polecane przeze mnie kontrolery do gier.